Pieprzony skurwiel, jaśnie kurwa król!
Słucham?
Yy, wybacz, panie, nie chciałem cię urazić.
Rozumiem. Widzę, że waszmość opuszczasz obrady. Co się stało?
Henselt! Dostanie całe Aedirn! Przyjdzie nam żyć pod kaedweńskim jarzmem! Skandal!
Nikt mu się nie przeciwstawił?
Nikt! Radowid chce Temerii i pozwala tej łajzie na wszystko! Północ już nie będzie taka sama. Do Kroćset wracam do siebie, żegnajcie!
Roche miał mord w oczach. Łaknął królewskiej krwi i nie miało dla niego znaczenia, że grał melodię, której chciał Leto. Śmierć króla to triumf chaosu, wojna domowa, głód, strach i groza. Czas pogardy. Tylko dlatego Henselt wciąż żyje, a Kaedwen rośnie w siłę. Amoralny, bezwzględny, stojący ponad prawem skurwysyn zatriumfował. Dlaczego nie ma dobrego wyjścia?